Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w farminga od starego do nowego. Dzisiaj jest szósty dzień lata, czyli późne lato i dzisiaj będziemy kosić pszenicę. W następnym odcinku będziemy prasować i zwijać siano, tak jak i kostki, które będą po pszenicy. Chociaż tutaj jakaś kostka leży, to ta mniejsza. Jak i słomę po pszenicy. Wraz z sianem będziemy prasować, a ja wam już pokazuję, ludziska, jak poukładałem yy, słomę, która będzie musiała przeżyć ze mną sezon. Jeden sezon. I jeszcze będziemy ją mieć z pszenicy, więc na następny <laughs> sezon możliwe, że będę sprzedawał. Yy, albo nie będę siał tyle pszenicy, żeby słomy nie było tyle. No i tak, tu jest moja szpada. Tu jest trochę gnoju. Ile już mamy gnoju? Uuu. Więc trzeba dać pokarm moim cielaczkom. <clears throat> No co je? Drabina mnie nie słucha. Dobra, idziemy. Jezu. Czemu lu- ludzie jak robią jakieś obory, to nie robią z dużymi wejściami? Tylko trzeba się gnieździć. Dobra. Aha. Trochę nierealne za- zagranie. Ale można? Można. Polak potrafi. Dobra. <clears throat> Bramę otworzyliśmy. Chodźmy do naszego fara. Podnośmy header i lecimy na, na, pszenic-, na pszeniczkę. Będziemy ją kosić. Obkaszać moją kukurydzę. No bo się zatrzymam trochę na tym dniu lata, na tym szóstym. Po pierwsze będzie rzepak trzeba posiać. Siano zebrać. Słomę zebrać. Oczywiście słomę to z tej pszenicy i kukurydzę na kiszonkę dać, więc trochę zejdzie tutaj. Z jednej strony się cieszę, z drugiej można powiedzieć, że trochę przesadzam. No ale co, co zrobię, jak nic nie zrobię?
No i ogólnie nie wiem jak tam w poniedziałek, bo ten odcinek nagrywam w piątek. I do poniedziałku macie czas wbicia, a raczej do niedzieli wieczora macie czas wbicia pięciu łapek w górę pod piątkowym odcinkiem. Czyli jak w poniedziałek wrzucę ten odcinek, to we wtorek się dowiecie, czy będę nagrywał cały miesiąc do końca miesiąca dzień w dzień, czy niekoniecznie. Nie wiem, zobaczę. Najwyżej się we wtorek usłyszymy. No i tyle. Na razie jedziemy, robię odcinek na zapas, bo w niedzielę i w sobotę będę mieć dużo pracy. Więc niestety muszę nagrać odcinek trochę szybciej. O dwudziestej. Ważne, że teraz, a nie później. No i dobra, jedziemy sobie z pszeniczką. Już tutaj sąsiady wszystkie wykosili wszystko. A ja moim farem. Te już mają już, chyba już posiane. Nie wiem, nie wiem. Sąsiady. A ja moim kombajnikiem na spokojnie sobie jadę. I skoszę sobie. Ładnie, elegancko. Po co, po co robić lu-, y, pod górkę? Skoro zaraz będę mieć pełen zbiornik. Y, dosyć ciekawie, bo ta pszenica to, nie powiem, nieźle sypie. Y, bardzo zadowalająco. No ale cóż. Ja tu nie jestem od tego, żeby wychwalać moją pszenicę, tylko żeby ją kosić i wjechałem chyba kombajnem do rowu. Dobrze, że nie wjechałem całkiem, bo sąsiad by musiał mnie wyciągać. Także grubo by było. No i co? Myślę, że to nie, że tą pszenicę ogarnę w tym odcinku i jeszcze zacznę coś prasować albo inne rzeczy robić. Także nie wiem. Tu sąsiedzkich pomocy nie mam. A kukurydza mi trochę uschła. Na kiszonkę się nada, ale to tam mniejsza. Rzepak. Rzepak sobie zasiejemy już za niedługo. Za dwa odcinki. Ten i następny odcinek i będziemy siać rzepak. No chyba, że nie zdążę.
Otwieramy, otwieramy. sześćdziesiątka w ruch i jedziemy wysypać zbożem. No i nie wiem. <clears throat> Może jeszcze w tym odcinku uda mi się zgrabić łąkę. W następnym to tylko się zajmiemy prasowaniem siana w połowie i tutaj tego, tej słomy. Tej słomy, nie wiem, zobaczymy. I jeszcze zaczniemy sobie chyba już orkę pod rzepak. Tylko nie jestem pewien. Musimy zobaczyć, jak to będzie z czasem. No, chyba że zaraz już sobie skosimy tą pszenicę do końca. I wtedy zobaczymy, co będę robił. To jest najlepszy plan. Lepszego nie wymyślę. Niestety w tych pierwszych odcinkach to będzie takie po-, poplątane. No ale cóż. I nie wiem, czy czasem serię od, od zera, od starego do nowego nie zmienię w serię Życie młodego rolnika sezon drugi. Tylko że od starego do nowego dla mnie mi pasuje trochę lepiej. Ale dobra. To jest gdybanie. A ja muszę lecieć z koszeniem tej pszenicy mojej. Już jestem ciekawy, jaki zysk będę mieć z tego. Czy mi w ogóle to da jakąś tam promocję. Bo co? W następnym odcinku sobie pojedziemy Przeoramy pole. Przeoramy pole. Zaoramy sobie. Zrobimy sobie orkę pod rzepak na pewno. I zasiejemy sobie rzepak. To jest stuprocentowe. No i wtedy będę mógł sobie skosić kukurydzę na kiszonkę bez obaw. Chociaż tutaj zaraz będę mieć obawę, bo słup jest. Tak, nie przemyślałem tego, a mam tylko siewnik dwa i pół metra. No ale cóż, kukurydzy trochę wy-, wygniotę, ale to i tak będę mieć dużo, dużo pokarmu dla bydła, a czy dla krów mlecznych moich. Chociaż nie, nie powiem, chyba będę inwestował jeszcze więcej takich krów mlecznych. Także może być ciekawie, jak i może być nieciekawie. W każdym bądź razie musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, żeby się dowiedzieć, czy to, czy to, to, to będzie ciekawe, czy nie. No i tak, mm, jak zawsze mogę przymulać, a nie muszę. No ale niestety jestem takim człowiekiem, że możecie być nudni tym odcinkiem, a możecie być nienudni. W kolejnych odcinkach się postaram jakoś to wszystko urozmaicić. Mówię, ten pierwszy sezon będzie taki chaotyczny, później wszystko będę mieć bardziej poukładane, bo teraz na razie te pierwsze trzy odcinki robię takie łapczywe, żeby coś szybko, szybko nagrać i ogarnąć tego save'a. No i chyba nie będę robił. W poniedziałek dostaniecie trochę krótszy odcinek. Zrobię tylko... O, ja czemu się zgasił? Yy, zrobię odcinek dwudziestominutowy. Nie wiem, jeszcze mi... Znaczy zrobię sobie odcinek dwudziestominutowy, to, to w sumie wystarczy. O. Nie powiem, że nie.
Nie będzie taki długi. Powrócę do starych korzeni, jak z życia młodego rolnika. To samo było. Też, przeci-, też przecież nie robiłem takich długich odcinków, nawet sześciominutowe kiedyś były. <clears throat> Tutaj będą takie do pół godziny do czterdziestu minut. A ten odcinek będzie w sumie wyjątkowy odcinkiem. Będzie... Muszę na chwilę wyłączyć mikrofon. Już włączyłem. Yy, raczej już jestem. I wybiłem się z wątku. Czy ten odcinek będzie taki wyjątkowy i krótszy? Później będą na pewno jakieś dłuższe, nie dłuższe odcinki. Zależy. Na pewno zrobię jeden odcinek w zimę ze sprzedaży. I nie zaprzeczę. Odcinek ze sprzedaży będzie eleganckim odcinkiem. Dlaczego? Bo sześćdziesiątka pewnie w tym sezonie jeszcze pójdzie do mechanika. Jeżeli nie wiecie po co, to zobaczycie. Bo trochę, żem przygotowywując tego save'a nie obmyślał sprawy jednej. Co bym mógł dać do sześćdziesiątki, co by mi trochę pomogło. No ale to tam teraz takie małe wydat-, wydatki będą. No później to tam. Później to tam, później nic się nie stanie. Będzie ładnie, elegancko. Wszyściutko zrobione, perfekcyjnie. I ta seria będzie od początku, jak i do końca. Na pew-, na pewno będę potrzebował jeszcze jednego ciągnika. Jeden, raczej jeden ciągnik trochę. Albo drugą sześćdziesiątkę, albo coś podobnego. Ale taniego. Ale to zobaczycie. Zobaczycie w następnych odcinkach. Więc mówię, zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem.
No, bo Władimirec będzie na małe prace. Dobra. Ogólnie już muszę skończyć gdybać o tej serii. Tylko skupić się na graniu. Bo już wchodzę w jakąś para-, paranoję. Ale to tam mniejsza. I chyba będziemy mieć namłóconą jedną dużą przyczepę tej pszenicy. Więc z tak małego kawałka nie jest tak źle. To jest pewne. Rzepak sobie zasiejemy na... Teraz szybkie takie ogłoszenie. Rzepak sobie zasiejemy na polu tam, gdzie był owies. Na łące zasiejemy sobie pszenicę. Tu, gdzie teraz jesteśmy, będzie soja. I po soi będzie jeszcze... Nie wiem, czy mi się uda, ale zasieję pszenicę. I będą takie dwa pola pszenicy. Będę tak zmieniał co sezon. Nie wiem, jak to wyjdzie. <clears throat> Dobra. Nasypiemy. Już, już się wysypaliśmy. Jedziemy na farmę, na gospodarstwo i będziemy czekać do żniw soi. Chociażbym nie powiedział, żebym nie chciał dużo mieć tej soi. Trochę wyjechałem tutaj jak Filip z Konopi, ale tam mniejsza. Tutaj tak dużo ludzi nie jeździ. Ale ja jestem po prostu głupi i uderzyłem w słup. Dobra, cofamy, bo lusterka nie działają. Czy działają, ale czy tak działa, że nic nie pomagają. Dobra. <clears throat> Tak. Dobra, musimy się tepnąć do sześćdziesiątki. Oj, moja kosiarka, która jest na sklepie.
Dobra, jedziemy na gospodarstwo z pełną przyczepą pszenicy. Znaczy prawie pełną. Dobra, i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj nigdy nikt nie jeździ. I ja sobie zajadę tutaj. I się odwrócę, ponieważ będę robił jeszcze jedną yy, kubkę. Nie no, kubki nie. Po prostu będę robił jeszcze jedną... Jak to wam wytłumaczyć? No, pryzemkę. Tylko że nie wiem, czy tu mi się uda zmieścić, czy czasem nie zrobię po tej stronie. Także co? W dzisiejszym odcinku to jest na tyle. Ja się z wami żegnam. Pod moim kombajnem, rozrzutnikiem, który jest pod garażem, pod dachem. Do następnego. Siema.